Siema, siema widzowie, z tej strony Zakon, jest ze mną Kiko, czy też Draken.
Siema.
Zadowolony, że miał tyle expa z poprzedniej mapy. To będzie powtórka z rozgrywki, bo tak mi się przynajmniej wydaje.
I
No i zaczynamy właśnie od góry, tak jak mówiłem Drakenowi po na nagrywkach i lecimy na sam dół. Tutaj mam trochę silniejszych przeciwników, ale yy, powinniśmy dać radę.
A to to jest nic w porównaniu z tym, co było wcześniej.
Na razie jest easy. Easy peasy lemon squeezy. Jak to mówił Negan. Z uniwersum The Walking Dead. Po tej mapie sobie byśmy jeszcze lepszy ekwipunek oczywiście ubrali. Żeby być już lepszym.
O, to już nie ma eks- a, a, o kurde, dobra.
No jeszcze, jeszcze więcej niż w poprzedniej mapie.
Odszczekuję, odszczekuję.
<laughs> No nieźle, nie? Te dwie mapy są krótkie i jeszcze tyle expa, także coś pięknego jak dla mnie.
No nieźle sypią.
Królestwo Bogów zaczynaliśmy od chyba trzech expa do iluś tam. Potem w, w Cytadeli też było coś około dwudziestu, albo nawet nic nie było, już nie pamiętam. The Cool Rush totalnie nie pamiętam też.
Ale to jest zupełnie łatwiej, to tu pójdzie trzy razy szybciej, bo nie ma tych takich chorych elementali.
No chyba harpie są silne, jak pamiętam. Tych harpie? Wiem, że chyba jedne harpie w ogóle nas nie...
Nie, no mają to samo.
Jedne harpie w ogóle nas chyba nie atakowały nawet. Nie wiem, czemu tak było to zrobione. Czyli ta mapeczka wydaje się, że jest jeszcze e, lżejsza niż poprzednia. Czy będziemy mieć większy, więcej yy, expa, więcej leveli, lepszy ekwipunek. Będziemy mogli dać sobie radę na, na kolejnych mapach.
Czego chcesz więcej?
No dokładnie. O, i kolejny level. Już który mam? dwudziesty czwarty.
Ja się kąpię w, tych, w tym expie dosłownie.
Tak. No. Pięknie, nie?
Sypię ładnie, ładnie.
Harpie nas atakowały, bo już nie pamiętam. Nie. Nie. Tylko, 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 tylko dwie.
Atakowały.
A dwie nic nie robią.
Nie no, atakowały.
Czyli...
A nie, faktycznie, no.
Harpy, zwykła, zwykła harpia nas atakuje, ale mana...
A, bo to jest, bo to jest mana Screamer i ona tylko wysysa manę.
Aha. No, czyli ona po prostu nic nie robi.
No tak, bo tylko manę kradnie.
Jak mana wpadnie w rączki, to ukradnę.
O kurde. Hu, hu, hu. No przy tym wave'ie będę miał level.
No, no spokojnie.
Ale to już są zwykłe harpie, no to on już bije. No Boże, czego chcieć więcej?
Hmm.
Poczekaj, bo ja tu rozdaję punkty bohaterom jak coś.
Ja sobie automatycznie ustawiłem od początku, także byłem bardzo ciekawy, jak to zrobi właśnie komputer. Przy wichu...
Nie, bo ja właśnie sobie buildy robię, więc dlatego nie. O, i w śmierć sobie pójdziemy jako Jasza. O, aleją pójdziemy sobie w dwie bronie. Nie spodziewałeś się tego.
O proszę. Jednak można.
Ty, to jakiś orku, a nie, myślę, że to jest orku więziony, to jakiś kryształ.
No tutaj mapeczkę, jak kojarzymy, chyba z kampanii właśnie ona też była, bo w sumie sobie wszystkie te dodatkowe mapy są z kampanii.
No to jest ostatnia z kampanii.
Tutaj chyba właśnie był Wojownik Cienia i Baladyna, która się przekształciła w cieniu, chyba czy jakoś tak.
Mm, to chyba po tym jak ten. To chyba po tym jak zabiliśmy Sorwina, znaczy Malakaja.
Chyba tak. Czy to tak, to, to tak poprzednia mapeczka, nie? Tam też właśnie Malakaja pokonywaliśmy.
No tak, no bo to jest mapa, na której zabijamy Malakaja i ten.
Bo tam wiadomo, poprzednia mapa.
I uwalniamy siebie od klątwy jakby tego ziomka.
Tutaj popatrz sobie e, niżej e, twojego Kane'a, jest tyle, tysiąc, znaczy no nie tysiąc, ale jest sporo zębatych, które można niby użyć.
Gdzie? Kokaina? Nie widzę.
Niżej Kane'a, niżej.
O, o cholera!
No sporo tego jest, nie?
Po co?
<laughs> Nie wiem.
Znaczy, podejdę, zobaczę co to robi.
Nic chyba nic się nie stanie, ale <laughs> dość śmiesznie to wygląda.
A spróbujemy. O, faktycznie.
Nic się nie powinno stać raczej. A to taka ciekawostka, można powiedzieć. <laughs> Twój biedny Kane walczy.
No. To uda mu się. Jest. O, trzy tysiące expa.
Jest.
Opłacało się.
Postarał się.
To co, to jest z jednej strony, ja z drugiej, bo raczej tutaj nie ma nic takiego poważnego.
Inaczej tak. I tak samo właśnie jest jakiś skrawek tutaj mapy. Tak samo po prawej stronie też pokazuje jakiś żółty pasek na dole ekranu. Także za bardzo tutaj na tej mapie nie ma wyzwania, ale ale, ale expa jest sporo.
No, to jest fajne.
I cyk, dwudziesty piąty level.
O kurde.
Tylko no, ja miałem trochę więcej expa niż ty, nie?
Kurde, ile tu demonów.
The Demons. A jest i Kane. Sędzia otchłani.
No i dwudziesty piąty.
Mhm. To super. Także jak chcemy szybko ten level wbić, to możemy sobie też y, spróbować nagrać te mapy po, po, znaczy no, nad areną trzy. W każdej z tych trzech map jest właśnie jeden mini boss, który daje sporo expa i dodatkowo jeszcze diamenty i rubiny do sprzedaży. Akurat jest w oryginale Spellforce'a. Hmm.
pięć tysięcy.
Kulka.
Nie, za dwudziesty szósty.
<laughs> No ja <laughs> myślę, że dużo mi nie brakuje.
<laughs>
Także widzisz, twórcy się postarali.
Aż by się przydał, przydałby się mod, który dodaje opcję, że masz poziom dwudziesty, czterdziesty jako maksymalny.
O kurde, to byłoby coś pięknego.
No i jest taki modzik i on tam też dodaje właśnie te klany, bestie, et cetera, et cetera.
Ogólnie to chyba twórcy myśleli, żeby mieć, czy no, żeby zrobić poziom pięćdziesiąty, ale jakoś nie poszli w, tą, w tym kierunku. Zostawili przy poziomie po prostu trzydziestym, żeby był może bardziej zbalansowany. Wszystko. No i dwudziesty szósty level. Elegancko.
I myk trzy tysiące.
Powiedzieć, że to jakiś jest Armored Drone. Można powiedzieć, że to jakiś final boss.
No, dron jakiś.
<laughs>
Nie, już zabijaliśmy takich ośmiu. O, dwudziesty szósty.
A.
<laughs>
No to widzisz, już. Także te mapeczki, mapeczki dwie polubiłeś bardzo, nie? <laughs>
No chłopie, uwielbiam.
Hmm. Tam też się trochę skamiły na kasę i tak dalej, a tutaj widzisz. Wynagrodzenie konkretne. Bo wszystko pozbieraliśmy. A nie, tu jeszcze jedna skrzynka została pominięta. U tyłu. Także sporo expa. Skrzynki nawet ok. Co więcej chceć. No.
Uhuhu.
Tu masz jeszcze trzy skrzynki koło portalu. Ja idę tam do góry po jedną skrzynkę jeszcze. Także elegancko tego.
Mogę mieć już w sumie tą zbroję Kereony, tą e, Web of Time, ten zestaw. Ale byłby po prostu zbyt O P chyba mi się wydaje. Także go na razie nie będę go na razie ubierał.
A ty, bo to skrzyneczka.
Kiedyś było tak, że chyba Grimmy i Lord Marcus chcieli otworzyć skrzynkę i się zbugowała i się nie dało jej otworzyć. Tutaj widzę, że chyba wszystko podbieraliśmy. <clears throat>
Ty, znalazłem zbroję, która daje osiemdziesiąt procent y, regeneracji zdrowia i ma trzy tysiące H P prawie.
Mm, a no, spoko, no.
Leja ją dostała u mnie. Bo patrz, patrz teraz na moją Leję, nie?
<coughs>
Nie wiem, czy ją widzisz.
Mhm. No. Ona jest wojowniczką, czy co?
Mhm. Będzie walczyła dwoma brońmi, jak y, wbije jeszcze jeden level.
Aha. No. Bo u mnie komputer zrobił tak, że... Znaczy,
No pewnie poszedł w białą magię, w magię natury.
a czekaj, czekaj, nie, bo się <laughs> pomyliło mi się, bo ja mam wichurę, nie mam leni. Yy, to nieważne. <clears throat> No nic, widzowie. Udało nam się ukończyć kolejną mapeczkę z Free Game Moda, z dodatku Demon of the Past.
<gasps> Progień!
Co?
Progień.
No świeci się. Będziemy mogli posiąść tą moc.
O, o, ognisko!
Pra ognia. No jak żule będziemy sobie teraz stać i grzać rąc, rączki. Yy...
Jak, jak to mówił Czesiu, ognicho!
Ognicho, aha.
<laughs>
Nic, żegnam się z tobą, Draken Kiku. Widzimy się w kolejnych mapeczkach. Także do zobaczenia, do usłyszenia. No i hej, dzięki widzowie, że byliście.
Bye.